Osoby działające w Studenckim Komitecie Antyfaszystowskim, oprócz tego, że działają w nim i staramy się no, na bieżąco zwalczać jakieś tam przejawy faszyzmu, bądź na przykład ksenofobii, homofobii, to są też osoby, które działają w różnych organizacjach, na przykład prorównościowych. Są to osoby, które organizują marsze równości w wielu miastach Polski. Staramy się tam promować równość, staramy się promować solidarność, staramy się promować dbanie o prawa pracownicze. I wydaje mi się, że no właśnie tego rodzaju działaniami staramy się po prostu pokazywać, jak w Polsce zbudować lepsze społeczeństwo, jak w Polsce zbudować państwo, które będzie lepiej dbało o wszystkich obywateli i wszystkie obywatelki.
Poniekąd jest to prawda, że ruchy narodowe wciąż są marginesem, ale są coraz bardziej akceptowane i są coraz bardziej obecne w mainstreamie, czyli o czym świadczy to, że na przykład ostatni Marsz Niepodległości został przejęty przez rząd. Szli tam prezydent Duda, najważniejsi ministrowie i w tym samym marszu szli neofaszyści. Nie tylko polscy, ale też zagraniczni, typu włoska Forza Nuova i wiele innych ugrupowań. I to pokazuje, że jeśli prezydent i neofaszyści idą w jednym marszu, to to jest coraz bardziej akceptowalne. I też w ostatnich eurowyborach może ugrupowania Konfederacja, która skupia także faszyzujące ugrupowania, nie przekroczyła progu, ale była temu bliska i też to pokazuje, że to zagrożenie nie jest tak małe, jak niektórzy twierdzą.
Nie jestem w stanie pogodzić się z tym, że są na uniwersytecie radykalnie prawicowe grupy, które chcą wyrzucać z niego wszystkich, którzy nie pasują im do obrazu prawdziwego białego Polaka katolika. Kiedy usłyszałam o tym, że w rok rozpoczęcia moich studiów na uniwersytecie ONR próbował zmuszać zagranicznych studentów do obchodzenia głównej bramy i przemykania się na swoje zajęcia bocznym wejściem od ulicy Oboźnej, tylko dlatego, że nie pochodzili z Polski bądź mieli inny niż biały kolor skóry, poczułam ogromne oburzenie, które zmusiło mnie do tego, aby zacząć działać.
Poparcie dla skrajnej prawicy w Europie, wydaje mi się, obecnie wcale nie wzrasta. To znaczy, jak popatrzymy na ostatnie wybory, na przykład do Europarlamentu, to widzimy, że to nie jest tak, że mamy tutaj jakiś wielki triumf skrajnej prawicy. Na tle na przykład, nie wiem, zielonych czy liberałów wzrost ich poparcia wcale nie jest tak imponujący.
Inaczej wygląda sytuacja w Polsce, gdzie wydaje się, że skrajna prawica troszeczkę wzmacnia się, chociaż wydaje mi się, że to, co jest najważniejsze w tym, to żebyśmy zrozumieli, że skrajna prawica wcale nie musi rządzić, żeby realizować swoje postulaty. Wystarczy, że skrajna prawica swoimi postulatami zaszantażuje partię głównego nurtu i to spowoduje, że partie centroprawicowe w którymś momencie zaczną mówić językiem skrajnej prawicy, a gdy zaczną mówić tym językiem, to zaczną później działać zgodnie z ich postulatami. Widzimy, że dzieje się to już na Węgrzech, gdzie partia centroprawicowa, partia Fidesz, przejęła postulaty skrajnie prawicowego Jobbiku i dzisiaj wydaje się, że to właśnie Jobbik jest partią bardziej umiarkowaną, a całą antyimigrancką agendę realizuje dziś właśnie centroprawicowy Fidesz. Podobne przykłady możemy znaleźć w innych miejscach na świecie i wydaje się, że taka właśnie może być przyszłość polityki w Polsce.
W jaki sposób budować społeczeństwo obywatelskie, w jaki sposób budować społeczeństwo tolerancyjne? Przede wszystkim uważam, że trzeba zaakceptować, że Polska staje się krajem różnorodnym i z czasem będzie bardziej, bardziej różnorodnym, bo też dzisiaj spotykamy się z tym wyzwaniem, że bardzo dużo przyjeżdża do Polski migrantów, na przykład z Ukrainy, ze wschodu, więc trzeba to zaakceptować, że za jakieś tam 10 lat, 15, 20 lat Polska będzie różnorodna. I bardzo ważne już teraz się nauczyć szanować różnorodność, szanować wielokulturowość i współpracować z tymi migrantami, współpracować z tymi mniejszościami, z tymi osobami, które przyjeżdżają do Polski i które widzą w Polsce swoją jakby ojczyznę też, drugą ojczyznę.
Nazywam się Dominik Puchała, jestem studentem Uniwersytetu Warszawskiego. Działam jako aktywista, współorganizowałem m.in. pierwszy i drugi Marsz Równości w Częstochowie.
Cześć, nazywam się Artur, studiuję historię i socjologię na UW i działam od mniej więcej półtora roku w Studenckim Komitecie Antyfaszystowskim.
Nazywam się Małgorzata Mróz, jestem studentką Uniwersytetu Warszawskiego, działam w Studenckim Komitecie Antyfaszystowskim i Tęczowej Częstochowie.
Michał Bilewicz, kierownik Centrum Badań nad Uprzedzeniami Uniwersytetu Warszawskiego, gdzie zajmuję się badaniami uprzedzeń, radykalizacji i dyskryminacji.
Nazywam się Natalia Siniajewa-Pankowska, pochodzę z Mołdawii, mieszkam w Polsce, jestem działaczką Stowarzyszenia Nigdzie Więcej, piszę doktorat na temat pamięci zagłady w Mołdawii i Europie Wschodniej.